Wystawa Kazimierz Górski – Legenda będzie gościła w Dębicy jeszcze tylko do końca tego tygodnia. Kolekcja zawiera fotografie oraz cytaty z życia legendarnego trenera reprezentacji Polski. Zwiedzający mogą zobaczyć m.in. zdjęcia rodzinne lub pochodzące z okresu pracy w Legii Warszawa czy prowadzenia reprezentacji. Podczas otwarcia wystawy sprawdziliśmy wiedzę najmłodszych fanów piłki nożnej.
Wiem, że mieli trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata. Nie mam pojęcia. Wiem, że teraz nie grają najlepiej, wręcz dramatycznie.
Trener Górski kiedyś był piłkarzem, ale bardziej zasłynął z tego, że był trenerem i w 1974 na mundialu doprowadził nas do trzeciego miejsca.
W wernisażu wzięły udział osoby, które znały i współpracowały z Kazimierzem Górskim. Na miejscu znalazł się również jego syn, Dariusz Górski.
Żeby oni sobie uzmysłowili, co to była za drużyna. To była taka, kochani, drużyna, która wygrywała z Brazylią, Argentyną, Włochami, Anglią, Jugosławią. Wtedy była Jugosławia jako kraj, czyli z najlepszymi drużynami na świecie. I nie myśmy się bali i teraz kalkulacji, bo musimy wygrać z Wyspami Owczymi. Nas się bali, żeby nie przegrać z Polską. To była taka drużyna, co zresztą możecie sobie tutaj obejrzeć.
Wydarzenie było okazją do podzielenia się wspomnieniami na temat trenera.
Szczerze powiedziawszy, bardzo spokojny, bardzo ustatkowany, ale owszem i wymagający.
Jak był prezesem pan Kazimierz Górski, zaproponował mnie na swojego zastępcę i miałem przyjemność pracować z panem Kazimierzem. Stwierdzam, znakomita postać. Mówić tylko znakomita to jest za mało. To był dla zawodników, to był ojciec, wzór do naśladowania. Inicjatywa piękna, którą należy dalej propagować i rozpowszechniać.
Wystawa Kazimierz Górski – Legenda zadebiutowała rok temu w Nowym Jorku i zdążyła już odwiedzić Brukselę. Po Dębicy następnym przystankiem ma być Wembley w Londynie.
Dla nich to są opowieści o dinozaurach w ogóle, ale jak się zainteresują, niech parę osób się zainteresuje, to sobie wygooglują, kto to był, co zrobili, co zdobyli, kogo pokonali i tak dalej. Tam jesteśmy, gdzie nas zapraszają, więc w związku z tym zaproszono nas do Dębicy, więc jesteśmy również u Państwa.
Niektórzy z tych chłopców dzisiaj się dowiedzieli, kto to jest Kazimierz Górski po tych zdjęciach, które oglądali, ale większość tutaj, jak rozmawiam, wiedzą, że to była legenda polskiej piłki i myślę, że dla pewno to też dotknięcie tej wystawy, wysłuchanie wykładu, który będzie Po otwarciu wystawy sprawi to, że wzbogacą swoją wiedzę.
Piękna wystawa fotograficzna, która premierę miała w Nowym Jorku w ubiegłym roku. Była też wystawiana w Brukseli. Dzisiaj jest w Dębicy, ale już w październiku będzie wystawiana na Wembley w Londynie. Cieszy nas to bardzo, że możemy dzieciom i młodzieży pokazać piękną historię największego trenera w historii Polski.
Wystawa będzie gościć w holu Domu Sportu przy ulicy Sportowej 26 do piątku. To już ostatnia okazja, aby zobaczyć wyjątkowe fotografie z życia trenera.